Witam, stado. No, ostatnio widziałem te wasze hasła do komentowania. Nie mówię, że były złe, ale trzeba jeszcze nad nimi troszeczkę popracować. O, ten jest okej ze względu na to, że lubię łamacze językowe. Wyrewolwerowana małpa. To ja dodam. Wyrewolwerowana małpa rozrewolweryzowała rozklekotany rewolwer po reanimacji zardzewiałego rewolweru należącego do starego rewolwerowca sprzed rewolucji francuskiej.
Jaki ja jestem silny.
No, zmierzajmy ad rem, czyli do rzeczy. Małpa patrzy w niebo, idzie burza. Nagle piorun jak nie...
Nie będę mówił jak.
Piorun? To na pewno bogowie się wkurzyli. Musieliśmy coś zrobić źle. Powódź? Bogowie mieli zły dzień. Susza, brak bananów. Bogowie wystawiają nas na próbę. Myślenie było proste. Stało się coś złego, zrobiła to siła wyższa. Nie pytaj dlaczego. Nagle jedna małpa odłącza się od myślenia stada i zadaje zakazane pytanie. A co jeśli to nie bogowie? <laughs> Nie, no co ty, na pewno bogowie. No zawsze tak myśleliśmy, ale może to inaczej jest. Ty zawsze byłeś jakiś inny. To na pewno bogowie. Spadaj stąd, stado cię nie potrzebuje. Dobra, to ja to idę rozkminić na własną rękę, a wy tu siedźcie i dalej trwajcie w niewiedzy. Małpa siedzi samotnie i myśli, dlaczego słońce wstaje codziennie, dlaczego jedna woda płynie, a jedna stoi w miejscu i jakie zasady rządzą światem. To był moment, w którym narodziła się filozofia. Nie z prostej odpowiedzi, ale z wątpliwości. Tutaj dochodzimy do tego, co to jest ta cała filozofia. Filos to po grecku kochany, a sofia oznacza mądrość, czyli możemy powiedzieć, że filozofia to zamiłowanie do mądrości. Za pierwszego filozofa uznaje się Tallesa z Miletu, bo jako pierwszy uprawiał naukę w sposób, jaki ją dzisiaj rozumiemy. I ten Talles również uważał, że wszystko jest wodą. No, mózg Ale on jako pierwszy szukał przyczyn zjawisk w naturze, zamiast wierzyć w mit, chciał rozumem rozkminić, co tak naprawdę się dzieje. I tu ważna rzecz, że filozofia nie rozpoczęła się od mądrych odpowiedzi, tylko od pytań. Jak powstał świat, dlaczego istniejemy i czy to wszystko ma sens? Czy banan istnieje, jeśli nikt na niego nie patrzy? Filozofia nie daje prostych odpowiedzi, daje pytania, które psują ci życie, bo łatwiej się nie zastanawiać i żyć z dnia na dzień, niż szukać przyczyny czegokolwiek. Sokrates był jedną z najważniejszych filozoficznych małp i zasłynął przede wszystkim z jednego zdania. Wiem, że nic nie wiem. Mocne, co? To nie był żart, tylko atak na wszystkich dookoła. Główne pytanie Sokratesa to...
Dlaczego?
Zadawał to pytanie do momentu, w którym rozmówca odpowiadał: dobra, nie wiem. I o to właśnie chodziło. Dla Sokratesa problemem nie była niewiedza, tylko fałszywa pewność małp, że tę wiedzę posiadają. Ja wiem jedno, że nie wiem nic, a wy? Nawet tego nie wiecie. Mocne. Mieszało im w głowach. Dlatego go zaciukali. Zadawał pytania politykom, nauczycielom, influencerom starożytnej Grecji, czym ich kompromitował, obrażał ich ego i powodował strach. Według Sokratesa mądrość nie polegała na tym, że masz odpowiedzi, tylko na tym, że wiesz, jak bardzo ich nie masz. Jak wnikniesz w to głębiej, to naprawdę ma to duży małpi sens. Stoicyzm, czyli w wielkim skrócie nie masz kontroli nad światem, masz tylko kontrolę nad tym, jakie masz odczucia wobec tego świata, więc wyluzuj. Małpa traci banana, pada na nią deszcz i na domiar złego zaraz ugryzie ją ten pulchny, złowieszczy komar i co robi?
Nic. Ponieważ stoicka małpa myśli, mogę to kontrolować? Nie. A skoro nie, to po co mam się wkurzać? W sumie tego komara to mogę kropnąć, to tak, ale reszta jest poza moim zasięgiem. Cierpienie jest tylko twoją reakcją, a świat jest brutalny. Pogódź się z tym. Stoik to małpa, która nie płacze nad straconym bananem, tylko idzie po kolejnego. Idealizm Platona. Platon mówi tak. Są dwa światy. Materialny, czyli to, co możesz dotknąć, ten banan, który gnije, to ciało, które się starzeje. Ten świat jest nietrwały i niedoskonały. Jest też świat idealny. Idealny banan, wieczny banan, banan, który nigdy się nie starzeje. Rzeczy, które małpa widzi, są tylko kopiami. Każdy banan prawdziwy jest niedoskonałym JPEG-iem idei banana. Wyobraź sobie małpę w jaskini, bo to najważniejsza przenośnia. Małpy siedzą w jaskini i widzą cienie bananów na ścianie. Myślą, że to prawdziwy świat, że tak wygląda rzeczywistość. Nigdy nie widziały prawdziwego banana. Dla nich cień to rzeczywistość. Nagle jedna małpa wychodzi z jaskini, światło, szok, niedowierzanie. Widzi prawdziwe rzeczy, słońce, banany, widzi ideę. Zdaje sobie sprawę, że to, co widziała wcześniej, to była tylko podróbka. Wraca do jaskini. Ej, ej, słuchajcie, ten świat to tylko cienie, chodź zamknij się, psujesz nam klimat. Prawda jest trudna, niewygodna i małpy jej nie lubią i nie chcą poznać. To, co widzisz, nie jest prawdziwą rzeczywistością. Prawdziwy świat to świat idei, doskonały i wieczny. A my patrzymy na cienie i kłócimy się, który cień jest lepszy i fajniejszy. Epikureizm. Małpa leży, je banana, chilluje sobie na gałęzi. Ale epikureizm nie oznaczał żryj wszystko do zapchania kichy i pij do zgonu. Epikur nie tyle dążył do zaspokajania potrzeb, co do unikania bólu i cierpienia. Małpa ma jednego banana, cień, spokój, brak stresu i jest szczęśliwsza niż małpa jeżdżąca bananari. Epikur twierdzi, że nie należy bać się śmierci, bo dopóki jesteśmy, to jej nie ma, a gdy ona przychodzi, to nie ma nas. No i gitara załatwione. Co się przejmujesz? Cynizm. Małpa, która ma wszystko w dupie. Małpa siedzi na śmietniku, patrzy na inne małpy z pogardą. Za czym oni tak gonią? Idioci, liście są nieważne, banany są nieważne, plany nieważne, przyjemności nieważne, TikTok nieważny, YouTube nieważny, co ważne? Cnota i wolność. Opieram się wszystkim tym rzeczom, których ty pożądasz. Chcesz tylko żreć i żyć. A co ze stadem? Stado ważne? Nie ma czegoś takiego jak stado. Społeczeństwo to wymysł. Są tylko indywidualne małpy, które są równe. Wszystkie są takie same. Nieważne, czy jedna jest królem, a druga żulem. Cynik to małpa, która sra gdzie chce i jest jej obojętne, co o niej pomyślisz. I w sumie też ma rację. Hedonizm. Coś jest fajne, rób to. Nie zważaj na konsekwencje. Ale hedonistyczna małpa pobalowała i teraz boli ją głowa. Nie ma banana, straciła wszystkie liście, ale w sumie jej pasuje, bo wczoraj było fajnie. Szybka przyjemność, ale długie konsekwencje. Hedonistyczna małpa dziś wygrywa, jutro? Jutro to tam, wiesz, nieważne. Nihilizm. Małpa siedzi w cieniu. Zero emocji. Nic nie ma sensu. Nawet to zdanie.
Małpa nie chce banana, nie chce celu, nie chce nic. Wszystko jest bez znaczenia. Liście, banany, samiczki, samice, klimatyczny orzeł, którego nie było na wizji już kilka odcinków. Kto o nim pamięta? Nieważne, to nie ma znaczenia. Znaczenie za to ma to, żeby znać założenia filozofów i z każdych czerpać jakąś wiedzę, jakiś sposób na przeżycie w dżungli. Coś, co będzie odpowiadać tobie. Filozofia zaczęła się wtedy, gdy ktoś przestał mówić „tak jest” i zapytał, a czy na pewno? Od Tallesa przez Sokratesa do Platona wszyscy robili jedno. Psuli oczywistości. Więc jeśli po tym odcinku masz więcej pytań niż odpowiedzi, gratulacje. Właśnie zacząłeś filozofować. Dziękuję za uwagę wszystkim członkom stada, życzę spóźnione wesołych świąt i niespóźnione szczęśliwego nowego roku. A teraz podaję hasło do komentowania, a dziś jest nim łoszak, czyli taki mały łoś. Jeszcze raz powtarzam, łoszak. Bardzo mi było miło do was przemówić po raz kolejny. Stado silne razem i jak zawsze I love you, baby. Dziękuję wspierającym za wkład na rzecz stada.